Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Filipeq i w tym odcinku zamierzam wam przedstawić unboxing procesora Intel Core i pięć dwanaście tysięcy czterysta F. Jak słyszycie, mój głos jest inny, a to dlatego, że e, po prostu wymieniałem płytę główną, z której unboxing też jest na kanale i który możecie obejrzeć. Także cóż, ja was zapraszam do unboxingu. Oto i nasz procesor. Tak wygląda pudełko Intel Core i pięć dwunastej generacji. Tak wygląda spód, jego lewy bok, tył, prawy bok, z powrotem front i tutaj u góry widać nasz procesor. Dobrze, tak w takim razie ja zamierzam otworzyć pudełko moim skalpelem. Przy okazji bardzo przydatne narzędzie, to jest skalpel modelarski. Dobrze, musimy przeciąć tą taką jakby etykietę. Ok, przecięta. No i teraz trzeba pudełko otworzyć, co wcale nie jest takie łatwe, na jakie może się wydawać. Dobrze. Pokazuje nam się zwykły taki karton. Nie, nie, jak, nie jest on jakoś wyłożony czymkolwiek, po prostu cięcie kosztów widać. No i dobrze. Mamy ten karton wyłożony i tutaj mamy instrukcję montażu i tak dalej procesora. Razem tam też jest taka naklejka z przodu. O, widać różne tam potrzebne informacje. U góry mamy nasz procesor zawinięty w takim, takim plas-, w takiej plastikowej osłonie, która jest w sumie wymagana, bo proszę, jest napisane Intel Core i pięć dwanaście tysięcy czterysta F. Tutaj jest spód procesora. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o niego. Tutaj mamy jeszcze instrukcję. No i największa część, jaką jest, no tutaj już chwilka, jaką jest wentylator. U dołu widzicie na szaro jakby tą pastę chłodzącą i ja jak ostatni idiota ją przed chwilą dotknąłem. Ale spokojnie, miałem jeszcze pastę, więc ją uzupełniłem. Dobrze, w takim razie teraz go pat-, tam obserwuję u góry. O, tutaj jest kabel. Yy, wam śmignął. No i to by było na tyle z tego, co jest w opakowaniu. Tak się prezentują wszystkie trzy elementy znajdujące się w pudełku. Co by odcinek za krótki nie wyszedł, postanowiłem, że przy okazji zamontuję na odcinku, e, płytę, nie, w płycie głównej ten procesor. Także teraz No i mamy ją. Nasza płyta główna Gigabyte B sześćset sześćdziesiąt. No i teraz tak, obrócę ją sobie. Przed, właśnie tutaj przed montażem sprawdziłem, jak, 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 jak tutaj zamontować ten procesor. No i dobrze, otwieramy go z tej osłony. Tak on się prezentuje z bliska. No i teraz muszę tutaj to odchylić. W ten sposób się luzuje ten mechanizm, który trzyma procesor na miejscu. Teraz muszę tą klapkę odsunąć i tą osłonę na miejsce pod y, procesor muszę usunąć właśnie z tych tam zawiasów. Także o, wysunęło się. Ten kawałek plastiku już jest w zasadzie niepotrzebny. Można go wywalić. Dobrze. I teraz mamy ten procesor. I pozwólcie, o, tak wygląda od dołu. I najpierw pozwólcie, że jeszcze sobie przypomnę, jak się go montuje, bo jednak żal by było stracić dziewięć stów, bo tyle kosztował. Ok, mamy to. No, muszę zamontować go w tą stronę. Trzyma się ładnie, warto. No teraz muszę go tak docisnąć. Tutaj jakoś chwycę. O, dobra. No i leży na miejscu. No i teraz pozostało nam zamontować jedynie ten właśnie wentylator. Ale to za chwilę, bo wydaje mi się, że tutaj będzie potrzebny śrubokręt. Zaczekajcie. No i wygląda na to, że chyba jednak nie będzie potrzebny, ponieważ, bo nie chcę za bardzo wchodzić. No i potem tam, wiecie, to nagrywam z trzeciej osoby i się, do, i się zorientowałem, że trzeba wcisnąć, a potem jeszcze tam trochę dokręcić te uchwyty. Tam dokręciłem później. No i teraz pozostało ten... Zobaczcie, trzyma się sztywno, więc nie był nam potrzebny ten śrubokręt. No i teraz pozostało właśnie podłączyć ten wentylator. Jeszcze tylko sprawdzam, do jakiej wtyczki się go powinno podłączać, albo jak się go powinno podłączać, aż w końcu tutaj weszło. Także cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że unboxing i montaż Wam się podobał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!